Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj z filmikiem, w którym chcę poruszyć temat sterylizacji i kastracji i dlaczego nie wysterylizowałam jeszcze Kseny i w najbliższym czasie nie planuję tego zrobić. Zapraszam. Zacznijmy od tego, czym jest sterylizacja, a czym jest kastracja, ponieważ powszechnie mówi się, że sterylizacja występuje u suczek, a kastracja występuje u psów. Nic mylnego, ponieważ sterylizacja występuje zarówno u suczek, jak i u psów, a kastracja występuje tak samo zarówno u suczek, jak i u psów. Sterylizacja u suczek polega na podwiązaniu jajowodów, natomiast kastracja polega na usunięciu jajowodów oraz całej macicy. Wiadomo, jajowody są w macicy. Jeżeli chodzi o sterylizację właśnie, to suczka ma podwiązane jajowody, normalnie macieczkę, z tym, że nie może się rozmnażać. Czyli po prostu żyjemy tak, jak żyli wcześniej, teczka jest, krwawienie jest, tylko w razie co, nie daj Boże, gdyby jakiś piesek się trafił, to nasza sunia nie zajdzie w ciążę. Która moim zdaniem opcja jest lepsza? Wydaje mi się, że kastracja, ponieważ jakby nie było, mamy problem z głową. Chociaż ja też nie jestem za sterylizacją, kastracją, w sumie bardziej kastracją, tak e, kastracją dla wygody, ponieważ jestem za tym, że powinno się sterylizować dla zdrowia suczki, a póki nic się nie dzieje u Kseny, to nie chcę jej tego pozbawiać. Już poruszałam ten temat w jakimś innym filmiku, prawdopodobnie w vlogu ze spaceru, kiedy Ksena ma cieczkę i e, mówiłam, że jej nie spuszczam. Pewnie wiele osób powiedziało, że powinnam ją wykastrować, wysterylizować. Tak nie zrobiłam i właśnie tam mówiłam o sterylizacji i kastracji dla wygody i dla zdrowia. Ja się trzymam tego, że dla zdrowia, chociaż wiadomo, też by było wygodniej wysterylizować Ksenę, wykastrować i by nie miała tej cieczki, by sobie spokojnie żyła, ale póki co nie mam tyle powodów, żeby ją jeszcze ciąć tak po prostu dla wygody. Jeżeli natomiast chodzi o pieski, to u piesków sterylizacja polega na podwiązaniu nasieniowodów, a kastracja polega na usunięciu jąder. Tutaj akurat y, jest sytuacja podobna jak u suczki. Piesek może sobie robić to z suczką, a sunia nie zajdzie w ciążę, ponieważ te nasieniowody są podwiązane i nie ma tego przepływu nasienia. Natomiast kastracja, czyli usunięcie jajeczek, moim zdaniem wydaje się lepsza dla piesków, bo też y, po prostu to jest na zewnątrz. Nie trzeba psa rozcinać, jakoś robić tak jak u suczek dziury w brzuchu, wyjmować tego wszystkiego, tylko po prostu się ucina te jajeczka. Dlatego też u piesków jest łatwiej. Jeżeli miałabym pieska, to bym go wykastrowała, natomiast z suczką się waham, bo wiadomo, to jest w ogóle to i to to jest ingerencja w ciało, ale po prostu u pieska tylko ucinamy z zewnątrz, a u suczki trzeba rozciąć brzuch, powłoki brzuszne, tutaj wszystko wyjąć, tą macicę i w ogóle tam pozamykać wszystko, żeby było wszystko ok. No i też przy kastracji suczki jest ryzyko, że można coś popsuć w układzie moczowym i w innych układach. No i to też mnie odstrasza, bo boję się, że coś pójdzie nie tak, bo sto razy może się udać weterynarzowi, wszystko ok, ale sto pierwszym, którym może być na przykład Xena, tym sto pierwszym razem się nie uda i coś może pójść źle. No i jest też problem ze szwami, bo niektóre psy mogą być uczulone na te szwy wewnętrzne i może być jakiś problem z wchłanianiem, jakąś reakcją alergiczną, coś się może dziać i po prostu może się paprać i tego się bardzo, bardzo obawiam, chociaż to też jest dosyć jeden na milion lub jakieś inne tam szansa, ale jednak ten strach jest, że akurat to ten mój pies będzie to miał, dlatego też zwlekam z tą kastracją, szukam jakichś dowodów naukowych, jakichś dobrych weterynarzy i ogółem szukam, czy to na pewno jest dobry pomysł, bo to, że inni tak robią, to nie znaczy, że ja mam tak robić. Bo tak jak wspomniałam w którymś z filmików, sterylizacja jest dobrowolna i nikt nie wyjmie pięciu stów z kieszeni i mi da te pieniądze, żebym ją wysterylizowała, więc też nie oceniajcie mnie tak, że o, jak nie chcę wysterylizować Kseny, to już jestem złą właścicielką i o nią nie dbam, bo nie chcę jej wysterylizować, a sterylizacja jest taka dobra i ratuje przed różnymi chorobami, ale zauważmy też, że sterylizacja może mieć różne powikłania i może się to skończyć źle, niż jakby tej sterylizacji nie było, więc warto też o tym pomyśleć. Tutaj mam małą ściągę. I to by było chyba na tyle. Powiedziałam tak bardzo w skrócie, co to jest i dlaczego nie chcę Kseny sterylizować i co. No i też yy, wygadałam się. Pewnie będzie dużo hejtować ten filmik, bo po co ktokolwiek nagrywa filmiki na ten temat, ale jakoś tak stwierdziłam, że chcę go nagrać, chcę się wygadać. Może ktoś ma ten sam problem co ja, że go hejtują, a nawet nie chodzi o samo hejtowanie, tylko o to, że ma ten dylemat życiowy, czy pozbawiać psa, suczkę jego, jej klejnotów, jej płodności, czy po prostu żyć tak jak żyje, bo moja ciocia miała jamniczkę, jej nie sterylizowała i po prostu zmarła ze starości, miała chyba czternaście lat i zmarła właśnie ze starości i normalnie miała sieczkę i nic się nie działo. I też to mnie trochę przekonuje, bo dużo osób na moim osiedlu nie ma wysterylizowanych psów, suczek i gadałam sobie z nimi na ten temat, ale też gadałam z osobami, które mają wysterylizowane psy, znaczy wykastrowane suczki i psy i często, i to bardzo często w sumie, ale z racji, iż naruszona jest gospodarka hormonalna, te psy, pomimo że mają gigantyczne ilości ruchu, one po prostu tyją. Się też o to boję, że Xena zrobi się takim serdelkiem, takim grubaskiem, taką paróweczką. Ciężko będzie to rzucić tylko dlatego, że ją wykastrowałam. Też o to się boję. A wiadomo, im pies ma więcej mięska zamiast mięśni, tym mu później nastawy pada i kaput. Tak, no i to by było na tyle. Mam nadzieję, że jako tako mój filmik Wam się podobał. Napiszcie, co Wy uważacie o sterylizacji, kastracji i będzie nam miło, jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał, aby być na bieżąco. No i do zobaczenia. Pa, pa!